Powiem tak, ja może najlepszym zakonem smoka na świecie nie jestem, ale się staram, tak? Zobaczymy, czy uda mi się coś tutaj podziałać.
Dorfmann, und diensthaft.
Tutaj chłopaki do drewna idealnie, dalej popujemy do tego. Szkoda, że mam tylko dwóch do złota. Muszę wybudować teraz dom i młyn i kopalnię drewna dla techów. W międzyczasie papujemy villagerów coraz więcej, nie? W razie czego. Jeżeli ktoś to na YouTubie ogląda, może lajka zostawić.
Dorfmann bereit und diensthaft.
To będę wam więcej wrzucał takich powtórek. Zobaczymy, zobaczymy, no.
Wer Dorfmann bereite Geheiße, das wird gebaut werden.
Tutaj trzeba domek postawić w tej chwili. I później to. Dobra, tutaj owce mi wyczyścił, widzę wszystkie. Ja wiem, gdzie on jest mniej więcej i wiem, że to będzie szpitalnik.
Fröhlich.
Rush na 99,9%.
Dorfmann hier.
Potrzebuję młyn jeszcze, żeby szybciej zbierać te rzeczy. Tylko problem jest taki, że nie mam z czego tego młynu zrobić.
Dorfmann hier.
I nie mam go gdzie, że tak powiem, zrobić.
Ich werde das buhen.
To jest najważniejszy problem tutaj, bym powiedział. Bo bardzo daleko mam diry, bardzo daleko mam wszystko.
Das han ich gern.
I nie za bardzo to wychodzi, kurde.
Dorfmann hier.
Tutaj tech ten oczywiście. Dobra, jednego damy jeszcze do złota, bo potrzebuję. No na razie się ładnie rozwijamy, nie? Szukam bazy mojego przeciwnika i sądzę, że jest tutaj. Albo tutaj jest baza mojego wroga. Zobaczymy. Okej. Dobra, on nie zabije mi tego zwiadowcy, więc jest okej. Dobra. Gdzie ja mam tu młyn postawić, panowie? Tutaj przy czereśniach by się przydało. Tak naprawdę.
Dorfmann hier. Ein Du bedarf es West? See,
Chodź tu, bracie. Tutaj potrzebny jest młynek.
ich gewerke bereits.
Chociaż nie.
Du bedarfest gar aber.
Ja wiem, że to głupio zabrzmi, ale młyn by był tutaj dobry. Dosłownie. Tu by był dobry młyn.
Ich gewerke bereits.
Dużo mam jedzenia, bo bardzo szybko do trzeciej ery będę raszował. On idzie 2 TC. Dobra, to ja będę miał chyba czas awansować do trzeciej ery. Jeżeli on idzie 2 TC. Ja powinienem mieć czas awansować.
Du bedarfest wes?
Co nie? I później koszary, wszystko.
Dorfmann bereit und diensthaft.
Więcej do drewna jest potrzebnych. Gości też, definitywnie.
Ja, NT? Sammernon Holz.
Dobra, i teraz taczkę oczywiście biorę.
Geheiße Quemann. Ich Ja, tu ich.
Dobra, chłopaki.
Gehoret.
600 złota potrzebuję, to teraz do złota dajemy gości.
Geheiße Quimmann.
Dobra.
Welche Bob ich?
On będzie starał się mnie przeraszować lekko, ale to będzie ok. Mam wrażenie. Bo też pod kuźnię wolałbym pójść tym Orderem of the Dragon, ale no jak już poszło tak, to tak.
Geheiße Quemann.
Gehoret, ich grabe.
Ja, Inti?
Dobrze jest. Teraz daję więcej do złota ludzi, bo będę potrzebował. Patrz, potrzebuję 600 złota, a go nie mam, bo wydałem na upgrade'y, a mógłbym już być dawno w trzeciej erze, stary, nie? Na przykład.
Ja.
Widzisz, scout leci za owcami. Zobacz, potrzebuję tylko troszkę złotka.
Dorfmann, wir Dorfmann bereit für Geheiße.
Tylko troszkę złotka potrzebuję, nie?
Retial. Ja, what? Ja.
Dobra, i to robię teraz pałac tutaj.
Ich gewerke bereits. Ja. Gewisser. Retial.
Bedarf es wes?
Dobra, będzie fantastycznie.
Retial?
Dobra, panowie, złożyliście drewno, tak mieliście złożyć.
Heiße Quemann, Reto Holzo?
Teraz wyjdziecie tutaj, zrobić mi dwie strzelnice, dosłownie, i do tego robicie mi jeszcze kuźnię. I może być. I to musi od razu zacząć papować villagerów, więc jak najszybciej.
Ja, Inti.
Dobra, i później do tego. I muszę się na szybko na farmy przerzucić. Bardzo szybko muszę się na farmy przerzucić. Bardzo szybko. Dobra. Tutaj nie użyję technologii na razie, bo mi przykro. W sensie przykro, no. Wiecie, o co chodzi.
Skonugitan.
Dobra, tylko mi to zajrzyj, bracie. I będzie fantastycznie. Zobaczymy, panowie. <clears throat> Potrzebuję złota, jak naprawdę bardzo dużo złota potrzebuję i potrzebuję upgrade'u. Tego też za złoto dosłownie, żeby przeciwko oblężniczym tym rzeczom mieć. Chociaż nie, bardziej bym wolał... No nie wiem już sam co. Chyba wolałbym złoto zostawić, ale no... Może dajmy coś takiego, niech będzie mocniejsze. Potrzebuję troszkę więcej ludzi do złota.
Ja, Inti.
Dobra, tutaj trzeba już robić farmy. Nie mam innego wyboru, a nie mam drewna, więc państwo do drewna wysyłam państwa jak najszybciej.
Gehorchet alle.
Dobra, i tutaj od razu upgrade.
Gebaute.
Was soll getan werden?
Tutaj pan zrobiony, więc tu bym wolał też do tego. I tutaj jest 9 ludzi, którzy nie mają co robić, więc nie ukrywam, jest to problematyczne.
Ich sammle diese Gabe.
Tym bardziej, że nie mam jak zbierać aktualnie.
Soll mich überleben.
Dobra, jest ok. Dużo rzeczy zrobiłem. Upgrade fajny wszedł. Tu zrobimy to. Tu damy do zbieralnictwa szybciej. Jest ok, jest ok, nie? Jest ok eko. Tylko problem jest ze złotem. Dosłownie, nie?
Ausgraben noch nötig.
Problem jest ze złotem, dosłownie.
Ja bym chciał zobaczyć, co tu się dzieje. Proszę pana, raz, dwa, trzy, cztery domy.
Zieht ab, Orte zu besuchen. Ich lasse das alsdann bauen.
Dosłownie. Później wybudujecie tutaj rąbak i później będziecie rąbać to drewno. A ty wychodź tu. Potrzebuję więcej drewna. Dobra. Tutaj mam typa. No to też oczywiście robię jak najszybsze transition na farmy, jeżeli jest opcja.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Dobra, pięknie.
Ross gesagt, ich bin in
Dobra, już widzę, co tu jest. Co tu jest? Dwóch tych i
Was sind deine Geheiße?
160 jedzonka potrzebuję.
Was soll getan werden?
Was soll getan werden?
Buche das gut. Was soll ich flicken?
Seht zum Gewehrkorb.
Tu trzeba bardzo szybko na farmy przechodzić, wiesz? Bardzo szybko.
Das soll mich überleben.
Dobra. I ta ekipka, że tak powiem,
Schöne gebautes Buch.
Ein schönes gebautes
będzie przejeżdżać. Za mało surowców. Widzisz, ja nie mam złota. Dlaczego ja nie mam tyle złota?
Ich kann graben.
Na tego upgrade'a nie mam złota? Proszę upgrade'ować szybciej. Dobra, piątka do złota teraz. Dobra, i to jest ekipa numer 1 i ona leci tutaj, bo widziałem młyn z villagerami, więc to trzeba zaatakować od razu. Dobra, a tu się werbują już nowe oddziały, których potrzebuję. Potrzebuję teraz jedzenia na maksa, nie? To jest ten problem.
Bereit, etwas Arbeit zu tun. Was soll getan werden? Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Gut. Was soll ich? Augen offen, weil ich gehe.
Achtung los, Soldatenere!
Sehen aber nach.
Tu zabijemy tych paru villagerów, postaramy się przynajmniej. Później chciałbym tą technologię. Dobrze, a tutaj państwo idą tu. I oczywiście ty nie masz co robić, więc zrobisz to.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Dobra, tutaj dawaj. Dobra, teraz wy przestajecie i robicie tak.
Seht zum Arbeitshimmel.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ich lasse das alsdann bauen.
Później robicie tu. I później robicie to.
Was soll getan werden?
A ty papuj villagerów.
Beherzte Rosselin! Wohin soll ich gehen? Ich bin in
Trzeba 2 razy więcej ludzi do żarcia dać. <clears throat> Czuję to.
Zum Gewehrkorb.
Czuję to w kościach, że tu musi być o wiele więcej ludzi do jedzonka.
Wohin ziehen aber nach Gehängt? Ich habe die Vierte gefunden!
Bereit nach Geheiß! Zählet niedere Armbrustschütze! Bereitet euch! Armbrust! Armbrust bereit und ach, Armbrust, ja! Im Augenblick! Wir ganz Soldenäre! Töte das Ziel!
Bin
Bereit zu dem Kampfe.
Niestety jedzonko u mnie nie za bardzo oddaje, a to bardzo mi przykro z tego powodu.
Zählet niedere Armbrustschütze! Zählet niedere! Bereit! Marschieret, Armbrustschütze! Wasser schießen! Führet bereit, Armbrustschütze! Armbrustschütze! Verdienen min Solden! Führet, Armbrustschütze! Armbrüste! Alle sind bereit! Ein frisches Ziel! Achtung! Gespannt aufgeladen! Setzet Armbrust auf! Bereitet bereit! Marschiert! Nach Geheiß! Armbrust bereit und achten!
Dobra, on ze mną każdą walkę będzie przegrywał.
Kriegsblätter! Wir ziehen ab! Armbrustschütze! Verdienen! Seht zum Gewehr. Höret, zieht ab, Lüt. Ruhe das nur für
Dużo mu zabiłem villagerów, więc w sumie spoko.
Was soll getan werden? Seht zum Gewehr.
Seht zum Gewehr.
Etwas was soll getan werden? Was soll ich flicken? Sit zum Gewerk. Ein schön.
Dobrze, tutaj proszę o tą technologię i o tą.
Soldene, tue ich. Armbrustschütze, bereitet was? Soldinere bereit zum Angriff.
Ross gesehen, aber nach.
Rozstrzelałem mu całą ekipę kawaleryjską, nie? Więc w sumie z jednej strony bardzo spoko dla mnie. No dla niego już niekoniecznie.
Bin bereit zu dem Kampf.
Nie worth it.
Ihr Männer, bereitet Tour.
Gib mir ich tue das.
Gehäse zum Feuer. Armbrustschütze. Ruhe. Alle zusammen nun. Marschieren.
Gib mir Tour mit.
Sądzę, że wygrałem ten mecz. Tak obstawiam.
Soldinere, auf geht's. Der Kay muss ansetzen. Alle zusammen nun.
Tour mit.
Achtung, Achtung, wir marschieren. Ich hörte das. Nachgehängt. Ich hörte das. Auf geht's. Bereitet, höret, Armbrust, Ruhig. Ruhig.
Rossges Rito hin.
Bereitet sich für Geheiße. Verdienen mit Soldaten. Alle zusammen nun. Marschieren.
Mhm.
Nach Geheiß.
Gib mir ich bin in Bewegung.
Sende mich an. Ich marschiere zu deinem Befehl.
Pięknie, stary. Dosłownie przepięknie jest.
Zieht zum Geheiß. Ich hörte das.
Złamę tych kawalerzystów bez problemu. Na strzała ich łamę. Nie potrzebuję nawet żadnej tej, nie?
Bin bereit. Gehorchet, sie zum Arbeitsziehen, Lüd. Wo das nun ist.
Powinno być ok.
Armbrust bereit und achten!
Nie chcę ludzi tracić głupio po prostu. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak jest dosłownie.
Armbrustschütze bereitet Waffen! Armbrust bereit und Armbrust! Bereitet euch! Armbrust! Armbrustschütze bereit! Achtung! Wir marschieren! Bereitet Armbrustschütze! Nach Geheiß!
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Was soll getan?
Gehorchet alle!
Sorry, nie widziałem. Wygrałem, wygrałem. Ja obstawiam, że wygrałem, nie? To jest zwycięstwo, to jest totalne zwycięstwo. Totalnie wygrałem, nie? Nawet nie muszę już popować villagerów jakichś za specjalnie czy coś w tym stylu. Dosłownie wygrałem. Trzecia era, był koniec. Ci kusznicy są niebywali. Widzieliście, że ci kusznicy one-shotowali chłopu stary tego? One-shotowali chłopu tego? Jakby to powiedzieć? One-shotowali chłopu doświadczonych tych rycerzy towarzyszy? To był totalny one-shot. Ja żałuję, że ja nie wysłałem pierwszych żołnierzy na blokowanie mu tych najemników, ale to było totalne zniszczenie. On tu budował strzelnicę, stajnie i on chciał mnie tak rozjechać. A tutaj widzę, że no stary, trzy tarany załatwiły kompletnie sprawę, nie? I to tak totalnie. Naprawdę mocna, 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 mocna to jest. Mocna to jest.